E, witam, witam wszystkich. E, wyglądasz jak Lutek z Big Bass? Jak? Już normalnie wyglądam. Dzisiaj nie bez powodu założona Anita Maxwin. Jebany krab nie da w końcu, no. Tak powinienem siedzieć, elegancko, jak elegancki chłopak. Czekaj, penis poprawię. A nie, kurwa, siedzę, leżę, ja nie... I przez to mnie, kurwa, nogi, noga boli. Patrz, patrz, jaka, jaka jest moja pozycja przy komputerze, patrz. Ja tak siedzę przy komputerze, nie, sorry, tak. I noga, stopa pod dupą, nie? Jak mnie ma noga, kurwa, nie boleć? Musicie pilnować. Jak będę... E, jak będę ten, źle siedział, jak menel, no. Jak będę źle siedział, to proszę kontrolujcie. Dwie stopy na ziemi, tu elegancko. O. Mieszkanie dla ciebie. A, panowie, jest informacja. Jest informacja, wybrałem samochód. Wybrałem samochód. Mennica Residence, ale no kurwa, co to, ja mam większą łazienkę. Pierdolę takie małe mieszkanie. Wybrałem samochód. E, już wam pokazuję jaki. E, jest tylko tysiąc chyba pięćset ich na świecie i w Polsce chyba żadnego nie ma. E, taki.
This is Ranger Control. Weather conditions are promising. Proceed with confidence.
Good morning, Palm Springs. Radio Desert welcomes you to a day of boundless possibilities. From Chuckwalla Raceway, pedal to the metal, driver.
Extend your horizons on all terrains.
To jest Lambo Huracan, ale można tym jeździć też po ten, po drodze normalnej. Kurwa, no dojebany. Odbierzmy przy koleżankach, no. Jeszcze takie dopierdolę. I tak go nie kupisz. Już jest yy, jakby przyklepane. I no już, wiesz. Jeden krzyż lat? Nie mam pojęcia. Forza Horizon go kupujesz? Nie, normalnie.
The new Huracan Sterrato awaits you.
Sterrato. Jest chyba ich, poczekaj. Yy, Lamborghini. Yy, Lamborghini Sterrato. How many? How many made? Tylko tysiąc czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć sztuk zostało. tysiąc czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć sztuk i prawdopodobnie nie ma żadnego w Polsce. Więc tak. Jest tylko P S sześć? Nie, nie, nie. No i kolor zielony? Nie, nie. Znaczy jak kupię go w ciemnym kolorze, żeby go potem po prostu okleić jakoś. To mi świeczkę wysyłać. Źle mi życzysz w nowym etapie życia? Tak. <laughs> No cena... Trochę budżet przekroczyłem, bo mój budżet zaczynał się od tak dziewięćset tysięcy, myślałem milion, a ten... A to nie był ten z tym dachu, na dachu głównym. Okazało się, patrz, teraz, po, bo gadałem sobie z chłopem, który z, z Lamborghini i on mówi tak, ten bagażnik jest zdejmowany, mogę go w każdej chwili sobie zdjąć. Ale jak będę chciał się przejechać na przykład, czy, czy do kurwa jakoś Monako, czy coś, to sobie zakładam ten bagażniczek mały i jedna walizka, czy tam dwie tam wchodzą. Więc spoko. Eee, a, te, a normalnie jak będę sobie jeździł, to nie będę. Zajebisty wtedy, to każdy hejtował, no. I, i ten, no i normalnie bez tego bagażnika będzie plus. Umiesz manualem jeździć? Tak, tak. Fusey go kupił? O. Wiesz o tym, że Szyśmir to jest twój widz? No pani Gosi, wiem, wiem, bo tutaj pisał czasami. Yy, no i ten, no i tak, tak, tak sobie wybrałem. Yy, przekroczyłem, przekroczyłem troszeczkę budżet, bo około tam dwa tysiące dwudziesty trzeci, dwa tysiące dwudziesty trzeci rocznik to będzie. Przejechane tak do tysiąc pięćset, dwa tysiące kilometrów. No i cena jeden przecinek siedem miliona. Te auto w Mansory można normalnie kupić? Nie no, kupujesz auto i zaprowadzasz do Mansory i ci robią. Pewnie płacisz drugie tyle za... <laughs> Kup sobie szybą furę, to będzie mega wygodna i full wypas w środku. Ale ja nie potrzebuję wygodnej fury. Jak ja chcę wygodną furę, to biorę sobie... O kurwa! Dobra panowie! I tu jest potencjał. Nigdy nie miałem szesnastu spinów. Jak chcę mieć wygodną furę, to sobie wynajmuję B M K, tą ósemkę chyba? Tak. Ósemkę i se jadę z tyłu. I mnie jeszcze zawiozą. A to jest do pobawienia się. Dobra, ruchaj te mnożniki. Jest pierwszy. Jest drugi. Pełny pakiet ma... No to właśnie, kurwa, sto pięćdziesiąt trzysta k euro to jest... Od chuja pieniędzy. Już no nie, no nie, no nie, no nie wierzę po prostu w tego slocika. No i tutaj jeszcze kokosiki. Tyle spinów. Myślałem, bo to zrobisz sobie irokeza? A po co mi irokez? Prosto siedzę, tak, tak, prosto. Jest elegancko. To prosto siedzę, jest okej. Ja kilka razy, kilka streamów tak posiedzę, jak będę się kontrolować, już będę tak siedział cały czas. Mansory chujowo robi. A w której furze ci źle, Kenio, zrobiło Mansory? <laughs> Nie no, ja nie znam się na tym. To czemu dalej grać na fake balansie? Bo nie stać mnie, żeby grać na prawdziwym. A, ogólnie teraz negocjuję wszystkie moje kontrakty yy, na koniec tego miesiąca. Bo już osiągnąłem taki poziom, że nawet nie chcę grać tych pięćdziesiąt pięćdziesiąt, pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, tylko będę grał tylko za raw cash, żeby, żeby już wszystko mieć normalnie. Znaczy na, na wywadzie wager zostaje, bo to jest fajne. A, a wszędzie będę grał po prostu raw cash. Jak ktoś nie będzie chciał raw cash dać, to, to wywalam. A p-, dzisiaj na Discordzie też pokazałem, jako, jakiego deala odrzuciłem, bo nie chcieli dać raw cash.
Odrzuciłem, odrzuciłem deala za trzysta tysięcy, trzysta trzydzieści tysięcy euro na miesiąc. Deal na trzy miesiące, dziewięćset dziewięćdziesiąt tysięcy euro na trzy miesiące. To jest ponad cztery miliony złotych. I odrzuciłem go, nie chcieli dawać raw cashu, tylko same kurwa jakieś creative account, demo account. I po prostu by, bym was robił w chuja, że ja bym miał podkręcony, bym ciągle wygrywał, a wy byście się rejestrowali i byście chuja wygrywali. To tak coś ta pierdolę. No i pierwszy mamy. Zobacz, drugi spin, już mamy pierwszy bonus. Elegancko. Panie, nowy Hacksaw nie grałem jeszcze. Chyba na Wawadzie zrobimy jednak te oliny. Jakoś taką chętkę nabrałem na oliny. Kurwa, normalnie, porada inwestycyjna nie. Normalnie bolą mnie plecy, jak siedzę normalnie. O co chodzi? Oczywiście czerwień. Zawsze czerwony tu wybieram. Tak samo jak na ruletce, zawsze czerwony. Po trzydzieści tak jest? No kurwa. Usiąść prosto w tym fotelu? No ja siedzę prosto bardzo. Dołączasz do gali, jak będzie tej podróży? Yy, zobaczymy. Zobaczymy. O! Razy cztery. O! I razy... Razy dwa. Przepięknie. Przepięknie. O kurwa, tutaj patrz! Też będzie to samo. Mm. Też pięćdziesiąt. Ładnie, bardzo ładnie. Okej, okej. Okej. Coś tu się może z tego urodzić. To ta od Krzesimira? Tak. Tak, tak. Pani Gosia. Pani Gosia Topka. Oj, Maxwina tutaj to bym przyjął. Ale powiem wam, że tak się kurwa smaży się na takiego Maxwinka. Już sprawdzam, ile to jest Maxwinek. To jest piętnaście K X czy dwadzieścia pięć? dwadzieścia pięć. To musiałoby mi wpaść pół miliona. Jeszcze daleko <laughs> do pół miliona. Może coś się gotuje, no. Zobacz. Tutaj połączy? Tak. Na razie to robimy mnożniki. Im więcej połączeń, tym lepiej. Zaprosić panią Gosię na streama? Nie, no co ty. Mam dziewczynę, nie mogę dziewczyn zapraszać na streama. Ja się nie mogę, nie chcę nawet. Już miałem dużo propozycji takich, że, że ktoś chciał przyjechać do mnie na streamka. Na przykład ta Bad Girl Sandra mówiła, że może przyjechać potańczyć na streamku, ale no nie, nie chcę. Ja chciałem tylko, żeby filmik nagrała. W sensie ten reklamujący Wawatkę. Jeszcze ostatnio chciałem D J za siebie, no ale to jak Monika by była w domu, to wiesz. A jak Moniki nie ma, to nie będę przecież obcych bab zapraszał. Szanujmy się.
Musisz być cicho, jak grasz w Sugara, bo faulujesz. Przykurwiło. No nie, no to jeszcze siedem spinów. Naprawdę tu może, może... Kurwa, no ładnie, ładnie, ale lepsze symbole teraz się przydadzą. No, kurwa, no, no. Ach, przepięknie, ale tutaj jeszcze ostatni. Aj tam. A nie, dobrze, dobrze. Ale tu jeszcze, ja myślałem, że tutaj pierdolnie, dobra. Jest do, jest dojebanie. Przepięknie. Ale mogło jeszcze więcej. I tak ładnie dało. No to jest... Ile to jest? dwa tysiące x? Tak, dwa tysiące x. Ciu, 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 ciu. Jak kurwa się skończy tak jak wczoraj. Dobra, bez turbo. Na nowe saldo nie starczy? Starczy, przecież nie przegram od razu wszystkiego na zero. Po walce będę czekał z tacką, będzie posypany Red Bull na popite. Dobrze. Dobra, jest chociaż garnek. Ale no to jak to, to zbierze w garnku, to i tak i tak. Słaba sytuacja. Dobra, wiadomo już chociaż, że zera nie będzie. Rób, rób, tutaj więcej połączeń. Okej. Okej. Dobra, no coś tam się, coś tam się tworzy, tak? Nie ten już sto procent? Coś dało właśnie. Mhm. Mhm. I teraz jedna tęcza jeszcze. Dobra, dawaj jedną tęczę. Jedna tęcza. Jedna... Jest tęcza! Garnuch! Jest garnuch! Ohohoho! Ohoho. I tutaj teraz mnożnik. Albo drugi garnuch. Jest drugi garnuch i metoda... Metoda pięćdziesiąt. Moneta. Mnożnik tutaj. Dużo miejsca na mnożniczki. O kurwa! Ja pierdolę, jest! Obrócone! Obrócone, kurwa! Aaaa! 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 Ja pierdolę! Bandyta! Ja pierdolę! Kurwa! Pierwszy bonus all in! Ja pierdolę! Największa wygrana! Nie, na Sugar Rushu była większa. Ale zapierdolił! Ah! Ja pierdolę! No i takiego bandytę to ja szanuję. Zwyzywałem go na, na N W Casino, ale na Wawatce. <clears throat> Kurwa, aż mi... <clears throat> Aż mi ten...
Terolin za sto trzydzieści k? No co ty? Teraz to już walę konia. O pierdolony, jednak Wawada to jest specjalistka. Głos straciłem. Prze, przed, coś mi się ze strunami głosowymi <clears throat> głosowymi stało. Uważajcie, bo to jest też za dziesięć ka. No ale bandycie też było za dziesięć ka. Może tu jeszcze coś z tego się jeszcze może, wiesz, coś urodzić. Ustawię produkcję na jedną minutę. Wiem, trochę za długo, no ale no i tak muszę... O, giveaway, a to już był giveaway, to następny będzie. I tak muszę trochę tą Wawadę przedłużyć, bo... No... Okej. Powiem wam, że coś tutaj może się z tego naruchać nawet. Mhm. Może coś z tego być. Gdzie to obstaje? Wykrzyknik strona i tam masz predykcję. No, powiem wam, powiem wam, że może ugotować coś. Skaterek jeszcze. Może ugotować i chyba ugotuje powyżej jedenaście przecinek dwa ka. jedenaście przecinek dwa było tak. Tu, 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 tu. Tutaj. Ostatni spin. Skaterka tutaj. Ale i tak to po... Ile? jedenaście osiemset czterdzieści cztery! Rzuć chociaż jeszcze jednego tego skatera. O Jezu. No to ciężary. Ciężary. Które kręcisz dziś? Może Wawada ostatnie. Dużo ciężary. Nie ma co oglądać nawet chyba. <clears throat> Ciężary kiedyś trzy ładnie dały, no. Kiedyś tak. Największy win ogólnie na kaczkach miałem podczas kiedy trzy skatery wypadły. Muzyka? A co to? Nowa jakaś Kiss F M Ukrainka jakaś leci? No może by, może być, dobra. Wykrzyknik song. Tutaj nowa muzyczka leci. Nawet fajna, nawet nie zauważyłem, kiedy się zmieniła. Spoko ona. No, czekaj, czekaj, poczekaj, czekaj. Poczekaj, czekaj. Zobacz. No kurwa, jakbym dokupił, to może by i było. Ale no nie dokupuję. sześć osiemset, nie oddało. Ostatni slot został. Tak? Tak, ostatni slocik. Ile potrzebuję, żeby kupić? Tak, za dziesięć tysięcy.
Jeden skaterek, proszę. Kurwa, nie zapowiada się tego dobrze. To dobrze. Zarobiłem, no. Jest przepiękny dzień dzisiaj. Jakaś ruleta pojedynka na parę liczb, czy tylko sloty? Nie, nie, już wyłażę po tym. Nie ma sensu. Już jest tak, taki wygra taka wygrana, że nie ma sensu. Zbieram na hulajnogę elektryczną? To idź do pracy. Tam najszybciej nazbierasz. Albo wykrzyknik hajs, wejdź na Discorda i zacznij klipować dla mnie. Tam możesz sobie zarobić. Panowie. Trzymajcie się. Dobranoc.